Hej kochani, witajcie na moim kanale i dzisiaj jesteśmy w Bloxburgu. Dawno nie było odcinka i w sumie no nie mam co robić, to już mówiłam w jakimś tam odcinku czy coś, ale e, spełniłam wasze marzenie. E, jestem bezdomna. Nie no, oczywiście żartuję. E, po prostu zbudowałam sobie nowy domek. I pewnie się zastanawiacie, że ach, no dlaczego i tak dalej. No, po pierwsze, trochę raził mnie w oczy. Chociaż wydawało mi się, że na początku, że na początku, no nie, no bo wiadomo, to był mój... Wydawało mi się, że to był najlepszy domek, jaki zbudowałam, ale tutaj jak ten domek zbudowałam, to jest po prostu przepiękny i wydaje mi się, że on też wam się spodoba. Chociaż jest mm, dosyć mały, choć, ale, ale jest większy od tamtego. Także yy, już wam pokazuję, tam taradam. I co ładny. <laughs> Mi się bardzo on podoba, także... Co to jest? A, to w telewizji, Boże! A ja takie słyszę na, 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 na. I się zastanawiam, co to jest. No dobra, teraz już wiem, że telewizja. Także oprowadzę was po moim domku, czyli że to zrobię taki house tour, nie chcę do pracy na razie. Także, tak o, tu jest garaż, tu jest mój samochodzik. A, jednak nie ma, to muszę go zespawnić, sorry. Okej, bo był w garażu, sorry. Ale nie w tym, tylko w tamtym mieście. Tutaj mam rower, to jest w ogóle taki malutki garaż, tylko na jeden samochód. No i tutaj wchodzimy i tu mam wrotki. Także tutaj wchodzimy i jest tak o. Salon. Dobra. Boże, jak on dziwnie gada. Dobra, to jest salon. I wiecie, jeżeli chcecie sobie poczytać książkę, to tutaj sobie włączacie lampkę i jest super. E, no a tutaj sobie czytacie książkę i tu od razu jest kuchnia. Bo... Bo mi się nie chce przez całą, cały dom chodzić do kuchni. O, tu mam corn dogi i mam tutaj też jadalnię przy okazji. To tak wiecie, od razu. I tak o, tutaj są y, drzwi. I wchodzimy po lewej stronie i tu jest pokój. Sorry, niepościelone, ojojoj, przepraszam, ale ja chcę pościelić to. Nie można pościelić? Już nie można. Można chyba. Aha, dobra. Nieważne, y, wstawaj, no nie ma czasu. Boże, z, z dźwiękiem w Bloxburgu jest strasznie dziwnie grać. No, także tutaj jest taki salon. O, znaczy yy, sypialnia, Boże. No i tu jest taki skromny pokoik i tak dalej. Yy, także zamykam drzwi. Tutaj jest drugi pokoik, troszeczkę większy. O, taki. Proszę was bardzo. A tutaj jest toaleta wraz z łazienką. Także to tak wygląda. I oczywiście uprzedzając wasze pytania, a bardziej takie trochę hejty, to tak, to jest dom z YouTube'a, bo w tamtym filmiku, znaczy w tym ostatnim z Bloxburga, a on był z, deko, znaczy z kupowania chyba tego samochodu czy coś, to mi pisaliście, że ej, dom z YouTube'a.
Of course, nie umiem sama budować domów, przykro mi. A ten dom budowałam z cztery godziny, ponad cztery, także proszę was, doceńcie moje starania. Może nie jest identyko jak tamten, ale wydaje mi się, że, że jest fajny. A się pewnie zastanawiacie, że no dobra, ale co masz dzisiaj robić? W tym odcinku zbudujemy sobie ogród, bo wydaje mi się, że tego w moim domu tutaj brakuje, a dokładnie na zewnątrz, bo to tak wygląda na zewnątrz, to są kwiatki i tak dalej. No spoko, ale ja bym chciała jednak też ogród sobie zrobić, także dzisiaj zrobimy sobie ogród. Mam prawie dwadzieścia tysięcy. A mam zapłacić za te czynsze, czy nie? Nie, dobra. No to dobrze, to mam dwadzieścia tysięcy prawie. No, no i sobie dzisiaj go zbudujemy. Tutaj ktoś zaparkował rower na mojej posesji. Znaczy w zasadzie na chodniku, ale no wiecie, o co chodzi. E, także budujemy sobie ogród. I zacznijmy może od tej furtki takiej, wiecie, chyba zrobimy sobie takie, wiecie, żeby też nie było, tutaj będzie z boku wejście. Ten ogród dosyć będzie chyba może duży, zrobimy duży, jak myślicie? Okej, żeby tu się wszystko pomieściło. A tutaj będzie po prostu takie wejście na, po prostu wejście. E, także zbudujemy drugą najważniejszą rzecz, czyli basen. Tylko właśnie, to jest pytanie, czy zrobimy taki basen? A jak on wygląda? O kurczę. <laughs> Jak się bawić, to się bawić. Musimy na całego. O. No i mamy razem z podestem i tutaj będziemy mogli sobie wejść i tak dalej, także spoko, bardzo fajne. E, nie będziemy już w środku tego robić, że wiesz, w środku ziemi, znaczy że wiecie, w środku ziemi czy coś. W ogóle na zewnątrz, na ogródku moim jest taki słodziutki kociak i on się patrzy właśnie, przesłodki. Dobra, a wracając do budowania, to tu jest, jak wchodzimy w new, to tu jest taka huśtawka ładna, także ją wydaje mi się, że też postawimy, tylko właśnie gdzie? O to jest pytanie. Tylko że właśnie one muszą się o coś oprzeć, bo dwie muszą być. Znaczy nie muszą, ale fajnie to wygląda, jak są dwie, nie? Tutaj w ogóle zobaczyłam, że są takie świetne rzeczy, czyli te pontony i tak dalej. Także oczywiście, że to sobie weźmiemy, to jest unicorn, on musi się znaleźć u mnie tutaj w basenie. I kaczuszka. No i tak to, to możemy żyć. Tu jest jeszcze plastic storage tote. Yy, a do czego to jest, bo nie przeczytałam do końca. Dobra, dobra, najwyżej się zobaczy. Dobra. Yy, to, a to, to co to jest? Czy to jest ten makaronik? O ja! Musimy go też tutaj dać gdzieś. Teraz może zrobimy sobie, no na przykład jak będzie świecić słońce czy coś, to potrzebny jest właśnie parasolka potrzebna jest, ale gdzie by ją tutaj wstawić? Trochę powiem wam, że no nie, chyba nie.
A może coś takiego? Nie, dobra, to, to nie, to nie, dobra, sorry. Tutaj jest coś takiego jak... Jak, jak, jak? O Jezus. Tu była piłka taka, także to też sobie damy tutaj, żeby... Ale żeby nie było dosyć nawalone, nie? Wiecie, o co chodzi. E, no i to chyba wszystko. Stąd. A to, to co to jest? O ja, to jest taka zjeżdżalnia! No można zbudować swoją zjeżdżalnię, ale mega. Dobra, a coś jeszcze jest? A to też jest zjeżdżalnia, kurczę. Byśmy zbudowali taką super zjeżdżalnię, no i co? Nie zbudujemy. No ale trudno. E, coś tu jeszcze może dodamy? Właśnie fajnie by było coś jeszcze dodać, ale nie wiem, tutaj może coś? A może coś z dekoracji, jak wy myślicie? Może będzie takie małe dla dzieci, co? O, to będzie dobre, to będzie dla dzieci teraz taki, wiecie. Tu może być ta piłka, tu może być ten makaronik w zasadzie. Wiecie, z tego się mało korzysta i to może być ta kaczka, albo dobra, niech tutaj będzie to, a tutaj będzie ta kaczka. No, no i <clears throat> no, no i to tyle chyba. Chociaż tutaj są jeszcze fajne rzeczy, naprawdę, tylko właśnie nie wiem co ja mam. A to chyba wisi po prostu, wiecie, w powietrzu. Oh my god, no nie mogę, no. A tutaj mogę to jakoś przesunąć? Oczywiście, że nie. No dobra, no to to niech wisi w powietrzu. O, tu możemy zrobić taką strefę, wiecie, jak jest w ogródku, coś takiego, że e, z piasku rzeczy. Dobra, tutaj będzie na samym początku, tu będzie jeden zamek, tu będzie drugi, wiecie, to będzie taki malutki piaskownica. O, piaskownica, to będzie taka malutka piaskownica, ale no wiecie, jednak będzie. E, zbudujemy może sobie jeszcze, no piasek, o, piasek, ale właśnie nie wiem, czy tutaj jest takie coś jak piasek. O, coś, ogródek, aha, no to nie, sorry, nie. Ale było takie coś, przepraszam bardzo, jak ja to zrobiłam? O, to wszystko. Ja nie ogarniam już, jak to się <laughs> robi. A może to zrobimy? No, to będzie chyba ładniejsze. Powiem wam. I tutaj. No i cudownie. Tylko no właśnie, jak piasek. A może sobie zrobimy komfort i tutaj będą takie, wiecie, coś takiego jak leżaczki, czy co? O, na przykład takie coś. Po prostu wiecie, to jest taka strefa chillu, nic tutaj nie trzeba robić. Idealnie na wakacje. Chociaż już wakacje są, już jest końcówka, już kilka dni zostało, ale nie, nie myślimy o tym. O, taki hamaczek, wydaje mi się, że git. O, i tutaj można zrobić ten cały, jak się nazywa? Parasol. O, parasol można zrobić. Dobra, tutaj będzie, bo tutaj będzie głowa. <laughs> Tak sobie ułożyłam, chociaż to totalnie nie wypali, ale to tam trudno. O nie, jeszcze raz muszę wejść do build mode'a, bo muszę coś jeszcze poprawić, ten cały parasol muszę poprawić i trochę pozmieniać kolorki we wszystkich rzeczach, ale co tam, wiecie. Nie będę już was z tym chyba zanudzać, po prostu pokażę wam już efekt końcowy, jak to wszystko wyjdzie.
Okej, już skończyłam. Ogólnie sobie wymyśliłam, że mój y, ogród będzie w stylu... Ja nawet nie umiem tego nazwać, jak w jakim stylu, w moim stylu, ale to będzie w kolorach różowo-białych, czyli że moich ulubionych. Także tak on wygląda. Tutaj jest leżaczek, nie w tą stronę, ale no to, to trudno. Macie, macie okulary, <laughs> będę musiała tak zmienić. Tutaj nawet nie wiem, co to jest, ale spoko, to wygląda. A tutaj co? Wow, ale fajne, dobra. No na razie zwiniemy to. Tutaj są takie... A co to działa w ogóle? Dobra, super działa. Ale przynajmniej ładnie wygląda. Tutaj wydaje mi się, że jakieś kwiatka postawimy, czy coś takiego. Tu się wchodzi na basen. Tu jest jeszcze taki, takie leżaczki dwa. I tu się wchodzi. Ziup! No i tu się sit, jak nie chcecie pływać, albo yy, nie chcecie się zmoczyć, czy coś, a chcecie się poopalać, to tak właśnie to wygląda. Nie wiem, czemu mnie wywaliło, ale trudno. No, także to tak wygląda. Jeszcze Wam pokażę ten malutki yy, basenik. To jest bardziej dla, yy, dla dzieci. Nie wiadomo co... Yy, jacy ludzie do mnie przyjdą. Nie wiem, czemu, czemu właśnie tak mnie wywala cały czas. No ale dobra, to tak wygląda mój ogród. I jak chcecie filmik z tego, jak tutaj właśnie na przykład y, jestem na basenie, jak was zapraszam na ten basen i tak dalej. No tutaj mi strasznie pusto, zaczekajcie. Y, To zapraszam, naprawdę. Może zrobię z tego odcinek, jak was zapraszam albo coś, to ja wam dam znać i wtedy sobie razem zagramy. O, takie kwiateczki może sobie postawimy tutaj, znaczy takie doniczki w zasadzie. I tutaj będą tak... A co, tego nie można? O Boże, a co można? O, to można, dobra. No, no i cudownie. I pójdę się teraz przebrać. Dobra, moi kochani, jestem już gotowa, chociaż jest już noc, ale co tam? Jestem przebrana. Tutaj mam y, właśnie deskę surfingową, y, okulary, właśnie część Bob z Hawaii i jeszcze y, właśnie y, strój kąpielowy mam. No i co? I lecimy tylko na basen, także ziup! Ach, ale mega. Dobra, także jeżeli film Wam się spodobał, nie zapomnijcie o łapce w górze i subskrypcji. Do następnego odcinka, pa pa! A jak macie jakieś propozycje, co mam nagrać w Bloxburgu, to napiszcie, proszę Was. To będzie więcej tego Bloxburga. Także pa pa!